Tylko poczuliśmy dym, a cała klatka tu się paliła, bo y, reklamy, co tutaj byli, to y, podpalił, ktoś podpalił na schodach i zobaczy pan całe schody.
Ja się obudziłam się. Ktoś podpalił.
O.
Ja spałam, ja się obudziłam dymem.
Tu, o, schody całe popalone.
Zobaczy pan, co tu się dzieje. Ja na pierwszym piętrze mieszkam, panie, tu są malutkie dzieci, co tu się w ogóle widzi?
Meliny cholera.
A nie, niech pan zmont- zobaczy klatkę. Niech pan zobaczy klatka, jak wygląda. Mickiewicza sześćdziesiąt dziewięć przez klatka przez pięć. To to jest jeszcze jest mało. Pan zobaczy tutaj, jak, jak widzi pan?
Ania!
Niech pan zobaczy mury, wszystkie ściany.
Ania!
Tu się wszystko sypie.
No co ty do cholery nie czułaś?
Tu już była i Gazeta Malborska była i w dodatku nie ma siły.
No kurwa, wszystko w pizdu poszło ci do, do chałupy i ty nie czujesz.
U burmistrza nawet, wie pan co byliśmy, o naszą klatkę, żeby nam zrobili z A D M-u.
A ci kurwa teraz dam, jak tu jest spała, to ci po
Nikt nic nie robią.
Nie spałam!
dupie dam.
Siedziałam, oglądałam telewizję i nie czułam nic.
Zobacz, zobacz całe kurwa schody, wszystko popalone.
Ale tu smród ty.
Ale schody popalone całe.
Ja się przebudziłam tym tym. Ja się obudziłam jakieś piętnaście minut temu.
Ale Marysia, chodź do mnie, wyjdź. Chodź.
Ja nie idę, ja idę, to kurwa zobacz.
Chodź tamtędy wyjdziesz.
Co?
Chodź tam. U mnie w pokoju nie ma nic, Marysia.
Już my mamy, panie, tu dosyć, by pan nie chciał tego, co my tu mamy. Z pijakami, z nałogowymi alkoholikami, cholercia i tak bez przerwy. My siedzimy tu jak na bombie.
A ta klatka, o, jak to wygląda.
O, zobaczy pan tą klatkę. Chciałby pan w takich klatkach mieszkać?
A tu dalej niech pan jeszcze przyjdzie, zobaczy, co tam się dzieje. Jaka to jest klatka.
No, smród wszystko.
U burmistrza byliśmy, żeby nam klatkę zrobili schodową.
Zobacz. Ktoś podpalił reklamy te wszystkie, co tu są, to ktoś przyszedł, zobacz.
Zobaczy pan, co tutaj w ogóle jest.
I przyjechała telewizja, specjalnie my tu pokazujemy i mówimy. I zobacz, jak my mieszkamy.
O, jak tu, to jest klatka przy, przelotowa, bo tu pogotowie, czy karetka, czy, czy policja.
No, zobacz.
Zobaczy pan, co tutaj jest. My mamy mieszkanie tam, mamy wszędzie czyściutko, a co tu się dzieje?
Nagrywa to wszystko, ten kapitan. Żebym teraz jaja, zobacz na ścianę. No jest aż sam człowiek nerwowy i...
Dobra. Kurwa, mężów się.
No mówię, będę społeczne, nie można żyć normalnie. Daliśmy do gazety, do wszystkiego, w dupie każdy ma nas.
U burmistrza byliśmy.
Dopiero jak coś się stanie, to dopiero. W tym miejscu tu, panie, nie można przejść w nocy, bo się boimy.
Mieszkamy jak trzoda, tak? A daj mi nic, nic nie zrobić tym, nie? Właśnie. Schodzą, palą, zobacz, co się tu dzieje, nie? W ogóle, nie?
Sama robi. Człowiek nie kurwa wiadomo.
Ta, to ma, ma wspólnota, dwie osoby, tak?
O tego się kurwa całe życie.
A D ma tego dużo gadania. Każdemu tak, w domu są nieraz szyby są powybijane, wszystko, nie?